Cześć, Adam Jonas, You Cafe. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku dotyczącym produktów, które są dostępne w naszym sklepie internetowym you cafe kropka p l. Zatem, co dzisiaj dla Was mam? Kubeczek. pięćset mililitrów, pojemność. Ba, wydawałoby się, że to wszystko. Jest to kubeczek marki Cafflano Go Brew. I ma on w sobie taką ukrytą funkcję. Jeżeli go otworzymy, nasze opakowanie, to na pierwszy rzut oka mamy w środku co? Filtr do kawy. No właśnie, filtr do kawy. Filtr do kawy, a dalej mamy nasz kubek. No i o co chodzi teraz? Po co nam filtr do kawy do kubka? To jest bardzo proste. Najpierw rozpakujmy sobie szybciutko nasze filtry. No i teraz tak, jak mamy to zastosować z tym naszym kubkiem? Jak się pewnie domyślacie, coś tutaj można odkręcić. Tak, odkręcamy górę. Oczywiście w kubku możemy zastosować każdy napój, czy to będzie woda, kawa, herbata, nie ma żadnego znaczenia. Ale jeżeli byśmy bardzo chcieli kawę już zalać, to trzeba odkręcić górną część. I oto cała filozofia. Górną część odkręcamy, odwracamy, do środeczka wkładamy nasz filtr. Proszę bardzo, tak to wygląda. O. Wsypujemy sobie nasze ulubione ziarno marki You Cafe oczywiście. Zalewamy sobie powoli. No i produkt gotowy. Wyjmujemy. No i możemy albo pić bezpośrednio z tego, albo możemy sobie przelać do kubka, albo jeśli chcemy na drogę, musimy sobie to zakręcić i zabieramy naszą kawę ze sobą. U nas na sklepie dostaniesz się na chwilę obecną w trzech kolorach, czyli czarny, miętowy i kość słoniowa. Także testuj, smakuj i zostaw nam swoją opinię. Poniżej znajdziesz link do, do sklepu, do tego produktu. Zapraszam. To już wszystko. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.